Szymon Kastelik.
Łukasz Kołodziej.
Rozpoczynamy kolejny odcinek Studia Sportowiec, a działo się oczywiście jak zawsze sporo. Mieliśmy mecz piłki nożnej, mieliśmy skoki narciarskie, e, mieliśmy też tenis e, i wiele innych rzeczy, bo też fakt, praktycznie cały sezon zimowy się zakończył. No i trochę tutaj ten cały weekend zwłaszcza spróbujemy podsumować. No i co, możemy tylko zaprosić, żebyście nas oglądali, łapki w górę, subskrypcje już na początek. No i co, Mejweni wasi rozpoczynają kolejny odcinek. Chcesz coś dopowiedzieć do tego pięknego początku?
Chyba powiedziałeś wszystko, ale ja chcę tylko powiedzieć, że w zupełnie innych humorach dzisiaj was witamy niż w zeszłym tygodniu, bo w zeszłym tygodniu było tak, dzisiaj jest trochę tak, więc zaczynamy.
Chociaż, chociaż zobaczymy.
Kończąc poprzedni odcinek wspominaliśmy, że tylko dwa zwycięstwa i sześć punktów będzie nas satysfakcjonować. No i w sumie to wszystko się spełniło. Są dwa zwycięstwa w eliminacjach oczywiście do Mistrzostw Europy. No <laughs> ale nie moglibyśmy być sobą, gdybyśmy nie powiedzieli, że te sześć punktów nie do końca e, nas satysfakcjonuje jednak. Jest wszystko dobrze, no ale mimo wszystko styl pozostawił nam trochę do życzenia.
No przede wszystkim nasza gra w obronie. Tu nawet nie chodzi o jakieś indywidualne umiejętności, chociaż bo widać ewidentnie, że Arkadiusz Reca nie gra. I chyba już nawet w tej, w tej chwili w reprezentacji ma więcej minut niż w klubie. Natomiast w tym sezonie oczywiście. Natomiast było widać, zwłaszcza w meczu z Łotwą, oczywiście możemy mówić, że asysta przy golu Lewandowskiego i tak dalej. Okej, chłopak może wreszcie poczuł trochę krwi w tej drugiej połowie, no i e, faktycznie fajnie wszedł tym lewym skrzydłem, gdzieś tam e, zasekurował tą całą akcję. Natomiast tak czy siak było widać jego nerwowość. Natomiast idąc, jak mówię, obrona, mówię całość, tak, zorganizowanie, jakaś tam ustawienie, podpowiadanie, no coś nie gra, bo w meczu z Austrią e, i tym bardziej w meczu z Łotwą e, było widać, że w wielu sytuacjach nawet Kamil Glik gdzieś się tam gubił, tak, że te, też nie było jakby asekuracji ze strony stopera, w tym przypadku Pazdana, jeżeli chodzi o ten drugi mecz. No i tak naprawdę Łotysze, bo nawet Austria jakoś tak specjalnie klarownych sytuacji aż tak nie miała, natomiast Łotysze faktycznie mogli z dwie bramki strzelić.
Chociaż Austriacy w końcówce mieli tą sytuację taką bardzo groźną na styku, gdzie już widzieliśmy powtórkę z Euro, który, o którym nie chcemy za bardzo pamiętać.
A tak, tak, tak.
Ale też nie możemy patrzeć też na, tylko na negatywy w tej defensywie, no bo w końcu dwa razy zero z tyłu, no to się liczy, tak? Eee, Janek, tak, wreszcie Janek Bednarek, z tego co widziałem po spotkaniu z Austrią, miał statystyki tak piorunujące jak rzadko który obrońca w naszej kadrze, bo chyba sto procent wygranych pojedynków główkowych, dokładność podań też chyba grubo ponad dziewięćdziesiąt procent.
No można powiedzieć wreszcie.
Mówię z głowy, więc, więc mogę się delikatnie mylić, ale wiem, że Janek pokazał się z mega dobrej strony. No a później mecz z Łotwą, no to trochę patrząc przez pryzmat całego spotkania, to było takie bicie głową w mur w, przez pierwszą połowę i przez drugą część um, drugiej połowy, przez, przez większą część drugiej połowy, no bo nasi zawodnicy próbowali, ale Łotysze byli w defensywie właściwie ustawieni prawie perfekcyjnie.
A to nawet nie chodzi, jak oni byli ustawieni, tylko chodzi przede wszystkim o to, że no niestety, ale jak widziałem, zwłaszcza mecz z Łotyszami, bo Austria oczywiście ma lepszych zawodników i tam jeszcze możemy wybaczyć parę spraw, jeżeli chodzi o nasz atak. Ale jak widziałem ten, oglądałem ten mecz z, z Łotwą, no to kilka godzin wcześniej byłem na meczu swojej lokalnej drużyny A-klasy i, i te kreowanie tych sytuacji e, ofensywnych przypominało mi właśnie granie w, w niższych ligach, czyli piłka do obrońcy, gdzieś tam spróbujemy, albo środkowy pomocnik gdzieś tam próbuje zagrać długą lagę na skrzydło i grajmy na dośrodkowanie. Zobaczmy, jak ostatnie bramki nasze padają. Albo dośrodkowanie właśnie z akcji, albo dośrodkowanie ze stałego fragmentu gry. I tak już od ostatnich sześciu spotkań te bramki wpadają, albo jeszcze tam już, powiedzmy rzut karny, ale no dawno nie strzeliliśmy gola z takiej czystej, fajnej sytuacji, która była spokojnie zorganizowana, gdzie ci nasi przecież super ofensywie. Mamy tak, Zielińskiego, który jest playmakerem w Napoli. No, tak, no nasi, Krychowiak, który przecież też potrafi rozegrać dobrą prostopadłą piłkę.
I to takim z krwi i kości, prawdziwym.
Mateusz Klich, który też przecież świetnie sobie radzi w Anglii na pozycji takiego rozgrywającego. No i oczywiście te nasze trio z przodu, które gra na zmianę i tak będzie grało teraz na pewno na zmianę.
I oby tak było, bo tak jak już wspomnieliśmy, razem ich nie widzimy.
Oby. O, o, bo oczywiście musi być zawsze ten jeden gdzieś tam w obwodzie, ale już zostawiając ten temat, no mamy potencjał niesamowity do gry w ataku pozycyjnym. Jak zawsze Polska musiała grać tym kontratakiem, bo nie mieliśmy takiego potencjału, już dawno, dawno nie mieliśmy takiego potencjału z przodu. No to teraz, nie wiem, może się ktoś przyzwyczaił do tego czy coś, ale no trochę to mnie boli, że schodzimy do takich prostych rozwiązań, czyli podanie gdzieś tam na skrzydło, dłuższa piłka na skrzydło, albo sam Lewandowski znów, zwłaszcza z Łotwą, on był chyba naszym najlepszym rozgrywającym, ale chyba to nie jest jego zadanie.
No. Prawda jest taka, że polska reprezentacja nigdy nie grała w ten sposób, o jakim ty mówisz, czyli, e, czyli mm, dobrze konstruowanym atakiem pozycyjnym. Niestety to nie była nasza mocna strona. Teraz można to wszystko zrzucić na powiedzmy początek dopiero przygody Jerzego Brzęczka z tą reprezentacją i też z eliminacjami.
No to nie jest początek właśnie.
No niestety to jeszcze można powiedzieć, że jest, a
Bo mieliśmy, ja rozumiem, że jeszcze tam ta Łotw, e, Portugalia czy Włochy w Lidze Narodów, okej, to jeszcze rozumiem, bo to wyższy poziom, ale mieliśmy mecz na przykład z Irlandią, gdzie to też to nie wyglądało zbyt na, e, dobrze. E, no i no, możemy coś tam mówić, ale mnie to boli, bo mamy naprawdę przynajmniej tych czterech, pięciu piłkarzy, którzy znają się na robocie ataku pozycyjnego, bo grają na co dzień w klubach, które są faworytami w większości swoich spotkań i oni muszą rozgrywać te sytuacje. I czemu oni nagle w reprezentacji, nie wiem, czy to już jest ich jakaś mentalność, czy to jest błąd sztabu szkoleniowego, no ale są tłamszeni według mnie w jakiś sposób.
no i ja osobiście, y, jeśli chodzi o moje prywatne zdanie, ja nie widzę tutaj e, jakiejś e, omenów na to, żeby było lepiej, niestety. E, najbardziej charakterystyczne w tych obydwu spotkaniach to były dośrodkowania. To jest coś, co mnie naprawdę... E, bo przyznam szczerze, jeśli chodzi z Austrią, no to ten mecz można wiele wybaczyć. Zresztą ty sam o tym powiedziałeś. Ale z Łotyszami pierwsze dobre dośrodkowanie padło przy bramce Lewandowskiego i to też było takie dośrodkowanie, powiedzmy, no było w punkt, ale też pojawiła się ta sytuacja bardzo mocno z przypadku.
E.
Większość dogodnych piłek, które były spokojne, często nawet z miejsca dośrodkowywane, były przerzucane. Brakowało takich dokładnych podań, jakiegoś takiego pomysłu i idei w rozgrywaniu. Na całe szczęście wyniki się zgadzają, chociaż wszyscy typowali, że Łotyszów rozjedziemy i rozbijemy w pył. Wyniki się zgadzają, zero z tyłu się zgadza, nie zgadza się w dalszym ciągu styl gry i to jest temat dla Jerzego Brzęczka na dalsze rozważania. No i ja osobiście boję się trochę meczu z Izraelem na przykład, bo no więc właśnie.
Tak, cztery dwa rozwalili Austrię. No trzeba powiedzieć, rozwalili cztery dwa Austrię i to też coś pokazuje.
I ja osobiście widziałem tylko skrót tego spotkania, więc nie będę się na ten temat wypowiadał, ale e, po tym jak my męczyliśmy się z Austriakami i wygraliśmy tylko jeden do zera, a Izrael jest w stanie narzucić im swoje, swój styl gry i wbić cztery bramki w dość spokojny sposób, no to nie zwiastuje um, bardzo optymistycznie tych dalszej części eliminacji, chociaż grupę mamy na tyle łatwą, że mo, powinniśmy sobie poradzić. Trochę mnie zdziwił jeden głos eksperta, który dzisiaj e, słyszałem, już nie, nie powiem kto, bo nie pamiętam, że awans mamy pewny do mistrzostw. To mnie trochę wzruszyło, bo wcale o ten awans tak łatwo być nie musi.
Nie był to Jan Tomaszewski?
Nie, wydaje mi się, że był to któryś z ekspertów telewizyjnych, dziennikarzy.
<laughs> A.
Mm, przyznam szczerze, wzru- wzruszyło mnie to trochę.
Nie, bo awans musimy mieć pewny, no przy takiej grupie jesteśmy z pierwszego koszyka wylosowani do tej grupy. Reszta re- reprezentacji, tam jeszcze Austria powiedzmy, bo Izrael, okej, Izrael czasami ma dobrych grajków, ale on nigdy nie potrafi się dostać do tych wielkich turniejów.
Ale nigdy nie możemy y, mówić takich, takich opinii, że mamy coś pewnego na samym starcie.
A my, a, no okej, ale my też, też, no nie bądźmy jacyś skromni, bo myślę, że za niedługo znów będziemy czekać na taką, na taki czas, gdzie będziemy mieli trzech topowych już, mówię topowych, bo razem z Piątkiem, bo Piątek już szedł do tego topu europejskich napastników. Będziemy mieli dwóch, trzech pomocników, którzy też reprezentują ze sobą jakiś dobry poziom. No i mamy Jana Bednarka, który coraz częściej trafia do pierwszych jedenastek Premier League kolejki. Kamila Glika, który no to jest firma sama w sobie. Mamy bramkarza Szczęsnego, który jest poziom, to jest poziom światowy. Fabiański na rezerwie, który też nie odstaje za bardzo. A nawet jak już Fabiański powie, powie że okej, ja dziękuję, to jeszcze mamy kilku innych bramkarzy, którzy spokojnie mogą być w tej reprezentacji na ławce rezerwowych. Mamy Bereszyńskiego, który jest przecież świetny, Linetty, który też dobrze gra we Włoszech. No mamy naprawdę świetną pakę i, i, i boli mnie to, że my...
Tylko to musi wszystko razem zagrać.
I boli mnie to, że ja oglądam mecz z Łotwą i ja, ja się cieszę, że Artiom Rudniew zakończył karierę, bo gdyby Artiom Rudniew grał i byłby na pewno powołany na ten mecz, on by wykorzystał przynajmniej jedną z tych setek, które Łotwa miała.
No i właśnie, musi to zacząć wreszcie współgrać te mm, indywidualności, o których mówisz. Swoją drogą dobrze, że tego naszego Krzyśka Piątka ta piłka tak często szuka, bo w meczu z Austrią to, że go znalazła i on się znalazł w odpowiednim miejscu, uratowało nam te trzy punkty.
Tak.
Szkoda tej drugiej sytuacji tak pięknie rozegranej przez Lewandowskiego. Tak trochę zbaczam z tematu, ale, ale przypomniałeś mi tym, co powiedziałeś o tym. No cóż, też Łotysze mieli, przyznajmy szczerze, dużo szczęścia, że mieli też tak dobrze dysponowanego bramkarza w tym spotkaniu, no bo Steinbors pokazał też kilka fajnych interwencji, gdzie piłka wcześniej przy odrobinie szczęścia mogła wpaść do bramki, ale, ale mimo wszystko wynik i przede wszystkim gra miała wyglądać trochę inaczej.
No Steinbors, no chyba... Ja nie mówię, że... Tak, można powiedzieć tak. Fajnie, okej, są wykonane zadanie, sześć punktów jak najbardziej, cieszymy się z tego, ale mimo wszystko no coś jest nie tak i miejmy nadzieję, że w czerwcu w kolejnych meczach będzie o wiele lepiej.
Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie poruszyli tematu skoków narciarskich i sportów zimowych, ale przede wszystkim właśnie sezonu skoków, który zakończył się tym fantastycznym weekendem w Planicy. Dużo się mówiło o startach Polaków, ale przez cały sezon oczywiście, ale decyzja Stefana Horngachera, która gdzieś tam nad nami wisiała od dłuższego czasu, sprawiła, że jednak i temu tematowi musimy się trochę bliżej przyjrzeć.
I no, przede wszystkim zastanowić się też, co czeka naszą kadrę w przyszłym sezonie, między innymi.
Ja powiem tyle. Oczywiście nie można nic odjąć od sukcesów Stefana Horngachera z naszą reprezentacją, ponieważ no tak, no kolejny medal olimpijski Kamila Stocha, pierwszy medal olimpijski naszej drużyny, e, no, przepiękny triumf Kamila Stocha w turnieju czterech skoczni, gdy wygrał cztery e, konkursy jako drugi w historii. No zwycięstwa, chyba bodajże dwa zwycięstwa w klasyfikacji Pucharów Narodów, tak? E, Puchar Świata Kamila Stocha. No jest tego mnóstwo, no i oczywiście ostatni triumf na przykład Dawida Kubackiego, tak? Ten legendarny przeskok z końca stawki na pierwsze miejsce Mistrzostw Świata.
Albo chociażby zwycięstwo, zwycięstwo drużynowe w lotach, bo to też się nam nie zdarzało.
Tak, tak jak najbardziej, jak najbardziej. No w sumie sześć razy bodajże byliśmy na podium, czy nie, wygraliśmy w ogóle konkursy drużynowe, więc Stefan Horngacher jakby dokończył robotę Łukasza Kruczka, który gdzieś tam wypromował, zrobił formę Piotra Żyły, zrobił formę trochę Macieja Kota, zrobił formę Kamila Stocha, ale Stefan Horngacher, Horngacher, przepraszam, jakby to wszystko połączył. Tylko mnie boli jedna rzecz, że no zwlekał z tą decyzją, że zamiast już powiedzieć faktycznie przed tymi mistrzostwami, słuchajcie panowie, to będą, to jest ostatni nasz wspólny sezon, ale zróbcie wszystko, żebyśmy to fajnie pociągnęli, tak? Bo już jak już wspominaliśmy nawet tutaj, gdzieś tam na początku naszej przygody ze Studiem Sportowiec, że sam Adam Małysz mówił, że no trochę jest jednak takiego powiedzmy smrodu przez to, że zawodnicy są niepewni, co ich czeka w przyszłości. No a wiemy tyle, że naszą reprezentację przejmie Michał Doleżal, Czech, który był asystentem pana Stefana. No i co? Chyba się za bardzo nic nie zmieni, bo chyba będziemy dalej kontynuować to, co gdzieś tam Horngacher zaczął.
To na pewno, no bo był asystentem przez dłuższy czas, właściwie przez cały czas pracy Stefana Horngachera. Nie do końca się z tobą zgodzę, jeśli chodzi o to, o, o to, w jaki sposób się pożegnał trener, bo ja uważam, że to właśnie e, jest bardzo profesjonalne, że zaczekał do końca sezonu, e, gdy wszystko już opadnie, postanowił przekazać swoją decyzję. Ja czytałem z nim wywiady e, i on sam powiedział, że zawodnicy wiedzieli o tym już dużo wcześniej. Nie wiedzieli prawdopodobnie przed mistrzostwami, to jest fakt, ale wiedzieli o jego decyzji wcześniej, więc e, myślę, że to jest w porządku. Mam akurat kontrakt do końca sezonu, wypełniam kontrakt, mówię o swojej decyzji i nie upubliczniam tematu, tylko go kończę w odpowiednim czasie.
Tylko, tylko wiesz, o co chodzi mi, że jednak jeszcze, prze, jeszcze przed mistrzostwami świata jakby, no zrobiła się afera medialna. Sam Apoloniusz Tajner mówił, no naciskamy na Stefana Horngachera, żeby podjął ostateczną decyzję, bo sami nie wiemy, co mamy robić. I wiesz, mimo wszystko Mistrzostwa Świata, bo już chyba już wcześniej wiedzieliśmy, że raczej Pucharu Świata nikt z Polaków nie zdobędzie, to jest jednak Ryoyu Kobayashi, no i powinniśmy się skupić na tych Mistrzostwach Świata. A była pew- był pewien niepokój, nikt za bardzo nie wiedział, sama góra e, Polskiego Związku Narciarskiego nie wiedziała, co się będzie działo z tymi skoczkami. No a tutaj Stefan Horngacher już mógł wtedy trochę to skrócić, aby nawet nie mówiąc mediom, ale powie- powiedział nawet Tajnerowi, że No słuchaj, zbliżają się Mistrzostwa Świata, to będą moje ostatnie Mistrzostwa Świata z kadrą, ale, ale i ciągniemy i będziemy robić jak najwięcej.
Mnie, mnie trochę boli to, że Apoloniusz Tajner i Adam Małysz wypowiadali się o tym medialnie, ale o tym już wspominałem. Te tematy powinny zostać pomiędzy trenerem a zarządcami związku, tak więc o tym nie powinniśmy właściwie dyskutować. Ja uważam, że to akurat było w porządku, jak on się zachował i powiedzmy, że tutaj to nasza różnica zdań, zostawmy kropkę, zastanówmy się nad tym, co będzie dalej, bo zupełnie przypadkiem fakt, że Michal Doleżal został wybrany um, wcześniej, jak z, w momencie, w którym Horngacher zaczynał swoją przygodę z kadrą, został wybrany e, przez Horngachera właśnie swoim asystentem. To sprawia, że dzięki temu mamy szansę kontynuacji, no bo jak dowiedzieliśmy się, bo ja osobiście nie wiedziałem o tym wcześniej, że był on jednym z głównych kandydatów do objęcia reprezentacji już te mm, trzy lata temu, tylko że pojawił się Stefan Horngacher i to wtedy on stał się tym automatycznie numerem jeden do objęcia polskiej kadry. Tak więc bardzo dobrze się stało, że Stefan Horngacher go wybrał. Um, no i przyznam szczerze, ja przez cały ten czas wiedziałem tylko tyle, że jest on asystentem, ale tak do końca też chyba nie byłem świadom tego, jak dużo on robił w tej kadrze. Czyli że właściwie te codzienne treningi to były pod jego wodzą i pod wodzą trenera Klimowskiego. W momencie, gdy Stefan Horngacher wyjeżdżał do Niemiec, on zajmował się sprzętem, on przynosił nam różne nowości do naszej reprezentacji, tak więc nie byłem do końca tego świadom, że aż tak dużo robi trener Doleżal.
Tak.
No i mam dzięki temu jakąś nadzieję, że, że ta kontynuacja i że ta jego praca w dalszym ciągu będzie przynosić efekty a, i że ta zmiana głównego trenera nie będzie tak drastyczna dla polskiej kadry i nie przyniesie takich dużych, no takiego tąpnięcia mimo wszystko.
No Doleżal, no zbyt wielkiej kariery może zawodniczej nie zrobił, bo był oczywiście na dwóch Igrzyskach Olimpijskich, Hakubie i Salt Lake City, no ale nigdy jakichś spektakularnych wyników nie osiągnął w swojej karierze zawodniczej. No ale już jako trener trenował Jandę, Kuderkę między innymi. No a teraz właśnie już od tych ponad, no praktycznie trzech lat był w tej reprezentacji Polski, w tej no, no, najsilniejszej, można powiedzieć, aktualnie drużynie, przy bardzo dobrym trenerze. Nauczył się na pewno sporo i to myślę, że jest to odpowiednia decyzja, bo zapewne ma jakiś szacunek właśnie, to co wspomniałeś, on prowadził te treningi też sprzętowo, organizował kilka ciekawych rzeczy, żeby nasi skoczkowie nie odchodzili, aby od Norwegów czy Niemców, którzy zawsze sprzętowo są na najwyższym poziomie. Więc myślę, że on szacunek u zawodników ma jak najbardziej, bo tutaj problem byłby na pewno z nowym trenerem jakimś z zewnątrz, że musiałby na ten szacunek, nawet jakby miał znane nazwisko, sobie na nowo pracować. A druga sprawa jest to, że po prostu Doleżal na pewno jest tańszą opcją niż po prostu wyrwanie z jakiejś innej reprezentacji znanego medialnie szkoleniowca, więc tutaj myślę, że i podwójnie, oczywiście nie ujmuję tutaj nic Czechowi, że jest tańszy, tylko po prostu no, przyzwyczajenie, zna kadrę, zna zawodników, dogaduje się z nimi, myślę, że nie będzie ta współpraca wyglądała najgorzej. Ja mam nadzieję, że po prostu zajmie się też trochę tym zapleczem naszej kadry.
To też tak czasami bywa, że nie wiadomo, co jest lepsze, czy kontynuacja jest lepsza, czy może taki wywrót całkowity i pojawienie się nowego trenera z nową wizją reprezentacji. Pożyjemy, zobaczymy. Powiedziałeś o zapleczu reprezentacji, no to tam też mm, zaczęło się coś ruszać powoli, więc możemy mieć nadzieję, no bo też Olek Zniszczoł um, trzy zwycięstwa pod sam koniec sezonu z rzędu, w tym dwa w dwóch ostatnich konkursach.
Hmm.
Za jego plecami Andrzej Stękała, który zajmował dwukrotnie drugie miejsce i tam jest Paweł Wąsek, jest, jest Przemysław Kantyka, oni tam gdzieś w tej trzydziestce Pucharu Kontynentalnego się pojawiają. E, bodajże któryś z naszych zawodników, teraz nie przytoczę, zakończył sezon na drugim miejscu. Zniszczoł albo Stękała, teraz nie, nie przypomnę sobie, który dokładnie, więc też mamy tak jakby jakiś promyk nadziei na to, że e, coś się pojawi nowego w polskiej reprezentacji, w sumie nowego, starego. No i też ten Paweł Wolny, który jest tym naszym najmłodszym zawodnikiem, a fantastycznie się w Planicy na niego, na jego skoki patrzało.
Jakub Wolny.
Jakub Wolny.
Tak, no Jakub Wolny wyskoczył, no, już się nie boi mamutów, a też świetna końcówka sezonu. E, już też nawet był w tej drużynie i, i dawał nam dobre wyniki w drużynowym konkursie. No jest trochę te zaplecze, aczkolwiek no jeszcze to na pewno nie jest to zaplecze, które dałoby nam pewność, ale miejmy nadzieję, że końcówka właśnie też tego sezonu dla naszego zaplecza w skokach narciarskich będzie zwiastowało, że w następnych latach nie będziemy płakać, gdy już no niestety Kamil Stoch, czy Piotr Żyła, czy Dawid Kubacki będą już powiedzieli, musieli, musieli powiedzieć koniec, chociaż to też na pewno nie wydarzy się dosyć szybko, ale no życzmy sobie, a zwłaszcza nowemu trenerowi, no dalszych takich sukcesów, bo nie można powiedzieć, że ostatnie lata były jakieś chude.
Oj nie, zdecydowanie nie.
No i nie, nie były. No to teraz trochę na nasze tutaj śląskie podwórko, e, a chodzi zwłaszcza o hokej e, trzy trzy, który no, w Polsce może sobie całkowicie dobrze nie radzi, ale jeżeli chodzi o Śląsk zwłaszcza, to jest, ma dobrą pozycję, bo trwają półfinałowe już play-offy, jeżeli chodzi o polską hokej ligę. No i mamy na razie stosunek zwycięstw spotkań następujący, że Cracovia wygrywa trzy dwa z Gieksą Katowice, natomiast Podhale Nowy Targ wygrywa też trzy dwa z G K S Tychy, a gramy do czterech wygranych właśnie spotkań. No i Ten najbliższy, ten tydzień, który się właśnie zaczął, no nam pokaże, kto w tym roku będzie walczył o miano mistrza Polski.
Problem w tym, że po rundzie zasadniczej pierwszą i drugą drużyną w lidze były obydwa G K S-y, pierwszy Katowice, drugi ten Tyski.
Tak.
No i mieliśmy nadzieję, że finał też będzie taki jak w zeszłym roku, o ile mnie pamięć nie myli, gdzie zagrały właśnie obydwa G K S-y. Teraz <laughs> obydwie śląskie drużyny są trochę dalej od tego finału, niemniej jednak dopóki krążek w grze, parafrazując klasyka, to wszystko jest możliwe. Szczególnie ostatni mecz G K S-u Katowice, gdzie wygrali pięć do trzech na własnym lodowisku z Cracovią, a pokazuje, że szanse są jeszcze duże, chociaż teraz spotkanie na tym bardzo trudnym terenie czeka Katowiczan. Podobnie sytuacja ma się z G K S-em Tychy, który, który z tym Podhalem Nowy Targ, którego byśmy tak właściwie wcale nie typowali do tego, że mogą awansować do finału, przegrywają, chociaż po uczciwej i naprawdę fantastycznej też walce.
No ale
Wszystko się odbywa na lodzie, więc um, uczciwie, więc absolutnie tutaj nie możemy mieć żadnych pretensji, bo spotkania półfinałowe stoją naprawdę na wysokim poziomie.
no w tym sezonie już Podhale Nowy Targ napsuło trochę krwi Tyszanom, gdyż pod koniec grudnia odbyły się właśnie na hali w Tychach finały Pucharu Polski. No i w półfinałowym meczu Podhale właśnie też sensacyjnie wygrało z Tychami, więc można powiedzieć, że faktycznie to Podhale za bardzo Tyszanom nie leży, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej, ponieważ jutro, czyli dzisiaj, bo nasz odcinek będzie we wtorek, czyli wieczorem we wtorek Cracovia grał siebie z Gieksą Katowice, a na następny dzień właśnie kolejne spotkanie w Tychach z Podhalem.
Mhm, tak.
No zobaczymy, czy będą no trochę niespodzianki, jeżeli chodzi o kwestię finału, no ale takie rzeczy też są potrzebne, żeby sport dany był bardzo ciekawy.
No a ja tylko liczę, że uda się śląskim drużynom wyrównać, żebyśmy mieli jeszcze jedno, po jeszcze po jednym spotkaniu więcej i mogli się delektować dobrym hokejem polskim.
No a my przechodzimy teraz znów międzynarodowo, chociaż bardzo ważny dla nas czynnik, czyli no tenisista, o którym już mówiliśmy, czyli Hubert Hurkacz, bo no może już do ćwierćfinału nie doszedł wczoraj w A T P Masters tysiąc w Miami, bo odpadł w trzeciej rundzie z osiemnastoletnim Kanadyjczykiem Felixem Augerem Aliassimem, który jest wschodzącą gwiazdą też światowego tenisa. Tak, tak.
Osiemnastolatkiem. No a nasz zawodnik dwadzieścia dwa lata, więc dwie, dwie takie nadzieje tenisa.
No ale no... Tak, tak, które, które mogą już za niedługo coś osiągnąć. No już mówiliśmy o Hurkaczu w, w ostatnim czasie, że czekamy, czekamy i tutaj nie wolno cisnąć za bardzo Są już głosy, że gra na poziomie pierwszej dziesiątki A T P, ale dajmy mu czas, chociaż oczywiście Agnieszka Radwańska już wcześniej osiągała sukcesy, gdy była młodsza, chociaż ona już sama zaczęła w wieku szesnastu lat grać na kortach zawodowych. To mimo wszystko dajmy mu jeszcze czas spokojnie. Myślę, że jeżeli utrzyma taką dobrą grę, grę przez cały sezon, to już w następnym sezonie, może za dwa sezony, no, będziemy mieli nowego bohatera, w, jeżeli chodzi o Polaka w tenisie.
No a warto też wspomnieć, że właśnie w tym turnieju w Miami miał też swój punkt chwały w wygranym meczu poprzedniej rundy z Dominikiem Thiemem, o ile się nie mylę, z Austrii, czyli znowu polsko-austriacki pojedynek trochę jak na boisku.
Tak. Hmm.
Tutaj odprawił zawodnika, który bądź co bądź znajduje się w rankingowej dziesiątce, o ile mnie pamięć nie myli, tak więc no, ma takie elementy, które mogą go później wywindować w przyszłości na, miejmy nadzieję, na sam szczyt, chociaż takich nadziei w przeszłości mieliśmy co najmniej kilka. Miejmy nadzieję, że wreszcie nam się uda.
No i na zakończenie tak naprawdę dzisiejszego naszego odcinka, no sprawa, która jest dla nas ważna, bo cały czas wiemy o tym i marzymy o tym, żeby być dziennikarzami sportowymi, profesjonalnymi, ponieważ karierę już swoją zakończył pan Szaranowicz. No, głos, który towarzyszył wielu pokoleniom tak naprawdę, e, którzy oglądali Igrzyska Olimpijskie, skoki narciarskie, piłkę nożną nawet, bo chociaż rzadziej, ale też komentował, zwłaszcza gdy były Mistrzostwa Świata w telewizji publicznej. E, naprawdę i wiele innych też wydarzeń sportowych. No, pan Szaranowicz był, jego głos był charakterystyczny, jeżeli chodzi o nasze zwycięstwa czy porażki. E, no i niestety już zabraknie tego głosu, ponieważ zakończył karierę z powodu głównie choroby, która go niestety dotknęła. No ale miejmy nadzieję, że długo, długo będziemy gdzieś tam pamiętać o, o nim i wspominać, zwłaszcza właśnie sukcesy naszych skoczków, bo Małyszomania to też właśnie pan Szaranowicz.
No przyznam, przyznam szczerze, że może to nie było popularne, jak e, mówiłem zawsze, że to jest jeden z moich ulubionych komentatorów i teraz pewnie wielu takie zdanie wyraża, ale mm, naprawdę jego głos zawsze nam towarzyszył. E, Zdania, które wypowiadał przy okazji zawodów sportowych, czy też przy okazji skoków narciarskich, przede wszystkim chyba w ostatnich latach, e, na stałe już się gdzieś tam wryły w nasze, naszą pamięć.
Hmm.
Człowiek o świetnej dykcji, człowiek o wielkiej wiedzy sportowej i o fenomenalnym doświadczeniu. Przez dłuższy czas również dyrektor sportów w telewizji polskiej. Fantastyczny człowiek. Ci, co go znają, mówią też, że jest naprawdę fantastycznym człowiekiem prywatnie. Będzie tego głosu brakować, no ale miejmy nadzieję, że dużo zdrowia, którego życzymy, mu jeszcze będzie dopisywać i będzie się co, jas- co czas jakiś pojawiał jednak publicznie, żeby swoją wielką wiedzą się dzielić. No a my, którzy mieliśmy okazję go słuchać, naprawdę możemy tylko się starać, żeby dobijać do tego bardzo wysokiego poziomu dziennikarstwa, bo to naprawdę jest taki polski top i e, fajnie, że mogliśmy w tym czasie, kiedy on komentował wielkie wydarzenia sportowe, my mogliśmy tego słuchać i czegoś też się przy okazji nauczyć.
Hmm. No dziękujemy po prostu i miejmy nadzieję, że nam się też kiedyś <laughs> uda tyle osiągnąć, chociaż, chociaż to jest naprawdę trudne, bo tyle ile wydarzeń skomentował, zwłaszcza skomentował pan Szaranowicz, no to, no to trudno zliczyć tak z pamięci, na pewno on sam już nie potrafi tego zliczyć, no ale to też udowadnia, jakim świetnym komentatorem i człowiekiem na pewno też był.
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie. Miało być w pełni wesoło, okazało się, że znaleźliśmy jednak trochę um, tych gorzkich e, kwestii, no ale na szczęście wyniki sportowe e, prezentują się całkiem, całkiem, więc oby tak dalej i czekamy do następnego tygodnia.
No. No niestety tak czasami jest, że jednak gdzieś te nasze dziennikarskie nosy muszą szukać też jakby minusów w wielu sprawach. Jeszcze takich rzeczy, no co było K S W, teraz też w niedzielę, no ale kto oglądał, ten oglądał. Trochę, trochę mnie smucił fakt Janikowskiego, że nie wygrał, bo miał świetną walkę, no ale to zostawmy. A my się już żegnamy z wami, Szymon Kastelik.
Łukasz Kołodziej.
No i widzimy się też już za tydzień w tym samym miejscu, o tej samej porze. Do zobaczenia w takim razie.